Innowacją przełomową w XX wieku było wdrożenie elektroniki, tak? Do transportu, do rolnictwa, do wszelkich innych dziedzin, przemysłu ciężkiego i tak dalej. Ta elektronika spowodowała skok tamtych tych standardowych, takich typowych dziedzin gospodarki, sektorów gospodarki, ale sięgnęliśmy po technologię taką horyzontalną. I teraz szukamy takiej technologii dalej. Tak? Ta elektronika już jest. Kolejną tego typu technologią na przykład jest fotonika. Musimy zbudować pewną strategię. W jaki sposób tą innowację będziemy stosować, jak ona tak naprawdę spowoduje poprawę naszej działalności, w jaki sposób zmieni efektywność naszego działania. Sam w sobie kryzys nie podsuwa innowacji. Tak? To, że ktoś zaczął stosować Teamsy w pracy zdalnej na przykład, tak? Czy innego tego typu programy, to nie znaczy, że COVID je stworzył. Absolutnie, one były wcześniej, tak? Tylko zaczęliśmy ich używać i to nie jest tak naprawdę innowacją. To jest po prostu stosowaniem tego, taką poprawą, pewną inkrementalną innowacją. Natomiast COVID powoduje, że musimy zastanowić się nad jakimś większym krokiem, na przykład nad pewnym bezpieczeństwem. Strategia innowacji to jest coś, co cały czas żyje, a nie raz ją sobie zrobiliśmy, zapisaliśmy i przez kolejnych 5 lat będziemy ją realizować. Tak się nie da, tak? Musimy co jakiś czas patrzeć, czy ta strategia jeszcze jest aktualna i czy nie trzeba jej jakoś poprawić, trochę zmienić, bo życie niesie ze sobą niespodzianki. Jest przeciwnikiem, który bardzo dobrze gra w szachy i co jakiś czas zrobi taki ruch jak COVID na przykład, tak? I nasza strategia musi się do tego dopasować. Gospodarka, przemysł, każda firma potrzebuje strategii innowacyjności. Firma bez strategii innowacyjności tak naprawdę jest firmą bez przyszłości.